Aktualnie znajdujemy się na cmentarzu wojennym żołnierzy radzieckich poległych w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Jak widać, dzisiejsza historia chce nam przekazać, że tu Ukraińcy, jak widać, umierali za Polaków, a sami Polacy za Polaków, bardzo ich mało jest. Ukraińcy zawsze byli tacy solidarni wobec Polaków. Oczywiście walczyli ramię w ramię z Polakami i Rosjanami. To dzięki nim wyzwolony został Berlin spod szpon nazizmu. Ale należy też pamiętać o Wołyniu. Większość z nich pozbawiła tchnienia naszych dziadków, pradziadków, nasze babki i prababki. Ludzi niewinnych, nieuzbrojonych. Mężczyźni, dzieci, kobiety nie byli przygotowani na to, że za chwilę najeźdźcą stanie się sąsiad. Sąsiad, który wierzył też w nazizm, w Banderę. Przyszliśmy tutaj, żeby oddać hołd Polakom, ale jak widać, historia pokazała, że powinniśmy teraz oddawać hołd tylko i wyłącznie Ukraińcom. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. A ja myślę, że dlaczego tutaj jest dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, a nie tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty, czterdziesty piąty? Bo to jest zupełnie inne wydarzenie. Bardzo przykre jest to, że właściwie Ukraińcy sami sobie wystawili taki brzydki napis, który tam widać, zapominając o tym, że ich dziadkowie również brali udział w walkach z nazizmem. Bardzo przykre jest to, że ludziom, którzy razem, Rosjanom, Ukraińcom, Polakom, nadaje się jedną flagę, ukraińską, która wcale nie reprezentowała walki z nazizmem wówczas. Coś, co przypomina krew, ale nią nie jest raczej. Dlatego, że krew krzepnie, a to jest farba. Przedstawia się ofiary imperializmu rosyjskiego współczesnego, co nie ma nic wspólnego z tym, co działo się osiemdziesiąt ponad lat temu w Europie Środkowo-Wschodniej.
Zamiast tego powinna być tutaj flaga polska. Polski, nie Ukrainy. Jeżeli jesteśmy na polskiej ziemi, oddajmy hołd Polakom. Żeby nie prowokować panów policjantów, wepchnę to raz jeszcze. Dlatego, że nie chcę mieć problemów związanych z prawem.
No.
Jeszcze pochodzimy sobie.
To poproszę na, na, na miejsce to.
Słucham?
Po, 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 proszę to postawić na, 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 na miejsce.
A gdzie jest tego miejsca?
No tam gdzieś.
No ale to tam gdzieś, no to jest chyba miejsce.
Pan jest Ukraińcem?
Tak.
To niech pan to postawi. To jest polska ziemia. I ja mogę tylko polskie flagi ustawiać.
Ага. Вот так.
Postawię tam.
А, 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 а я ставлю и, и те флаги, и польские флаги.
A gdzie są polskie flagi?
Но, но, но там, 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 wszędzie jest.
Trochę tam, tak? Wszędzie? A ja tu wszędzie widzę flagi Ukrainy.
Ja też widzę Ukrainę.
Więc...
I, ta, i tam польские флаги.
Dlaczego tyle flag jest ukraińskich, a tak mało jest polskich?
O tak?
Proszę mi powiedzieć.
No, bo, tak jest, bo e, więcej, więcej z, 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 z Ukrainy zginęło.
Czy Ukraińcy w trakcie drugiej wojny światowej, tak?
Wojny.
Mi się wydaje, że to Polacy z rąk Ukraińców.
Nie, nie, nie.
No. Gdy nas nabijaliście na pal.
Я не все, не скажу все, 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 що я хочу. Що, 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 що там більше загинуло в Україні.
Chodź, Szymon. Polacy nie gęsi. Polacy mówią po polsku, na polskiej ziemi.
За декларація в Україні.
Idziemy stąd. Nie chcemy prowokacji z tymi panami.
No, no. Patrz, jak miło nas pożegnał, słyszałeś?
Jak co powiedział?
Mam, idę na chuj.
Idę na chuj. Słuchaj, jesteś w Polsce larzem.
Nie chcę to dobre, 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 dobre.
I chcę, żebyś ty wobec Polaków zachowywał się kulturalnie. Nie jesteś na swojej ziemi, jesteś gościem.
Dobre, ну так.
Dobrze, jesteś gościem, więc proste, dobrze.
Je, jestem gościem. Jestem gościem.
To to, co powiedziałeś, przeproś za to.
Z, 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 za co?
Za to idę na chuj. Proszę przeproś za to, że na polskiej ziemi po ukraińsku mnie wyzywasz.
Ja, ja nie w твою сторону, я не в твою сторону.
W mo- nie, w, nie w moją stronę.
Nie, nie, nie.
To co tak sobie powiedziałeś?
Ну так, но.
Tak sobie po prostu? Tak sobie po prostu powiedziałeś?
Так, так.
Ja chyba nie wierzę, wiesz? Po prostu cię ostrzegam.
No to, no, no, no to twój problem.
Udajmy, że tego nie słyszałam. Jesteś na polskiej ziemi, szanuj proszę Polaków, dobrze?
No to twój problem. Tak, tak.
My ci pomagamy i twoim kolegom, twojej rodzinie, twojej matce, twoim braciom i siostrom.
Добре, добре, добре. Ти, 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 no, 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 no ти, ти, ти помагаєш.
Tak, my, Polacy, z podatków, z podatków pomagamy. Ja też z podatków pomagamy. Tak, pomagamy, z podatków.
Ні, ні,
Nie? Ja nie pomagam, nie.
ні.
Nie. Ty sobie wybierasz, kto ci pomaga.
No, no, no ти ні.
Ja nie, okej, dobra. Ja nie pomagam.
No, ти ні.
Ja nie pomagam. Chodź, Szymon.
Jak widzimy, to co zostawiliśmy w hołdzie Polakom, Rosjanom, Ukraińcom, którzy nie walczyli za interes Federacji Rosyjskiej, tylko wówczas za taki interes, żeby walczyć z nazizmem. Chcielibyśmy złożyć też znicz i mieć nadzieję, że przynajmniej do jutra to zostanie. Ten znicz przede wszystkim składam Polakom. No. W hołdzie Polakom od Polaków. Kwiaty biało-czerwone nie oznaczają, że my wspieramy jakikolwiek reżim. Tylko że po prostu chcemy podziękować tym Polakom, dzięki którym my, Polacy, możemy żyć teraz w wolności. Złożyliśmy znicze, kwiaty nie dla żadnego reżimu, jakiegokolwiek, tylko dla Polaków, którzy walczyli o wolność Polski. To dzięki nim, dzięki Polakom, Polska jest teraz wolna.
Czołem życie Polsce.
Dobra.